Witam Państwa serdecznie. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Mam mówić o tym, czy antykoncepcja jest nieszkodliwa. Ja jestem lekarzem, w związku z tym pozwolę sobie skupić się tutaj na aspektach medycznych problemu biologicznych, problemu antykoncepcji, aczkolwiek będą tam również także odniesienia innego rodzaju. Na początek chciałem się odnieść może do znakomitego wykładu ekscelencji księdza arcybiskupa Hosera, w którym przedstawił takie ramy, pewną sieć, na którą można nakładać zagadnienia antykoncepcji, aborcji, planowania rodziny, płodności przede wszystkim. Więc jeżeli przez pryzmat tamtego wykładu spojrzymy na tematykę, którą ja Państwu przedstawię, to trzeba zacząć od tego, że będziemy mówili o płodności kobiety, że będziemy mówili o tej słabszym aspekcie płodności. Płodność męska jest dużo silniej wyrażona i stała. Płodność kobieca ujawnia się kilkanaście razy w roku. Będziemy mówili o płodności w aspekcie fizjologicznym. Będziemy mniej mówić o aspektach intelektualnych, moralnych, bardziej o aspektach biologicznych. I trzeba tutaj odnieść się również do zdania, które padło, że antykoncepcja jest oddzieleniem płciowości i płodności. Medycyna, której jestem przedstawicielem, skupia się na diagnostyce chorób, na profilaktyce, prewencji, promocji zdrowia, na leczeniu. I powołaniem i zawodowym obowiązkiem lekarza, położnej jest wspomaganie zdrowia i ochrona życia. W tym pomagają technologia medyczna, przemysł farmaceutyczny. Ale do tak widzianej medycyny w sposób trochę sztuczny i czasami nieuzasadniony dodawane są te działania, które co prawda dotyczą biologii organizmu człowieka, wpływają na jego funkcje, ale nie służą ochronie zdrowia i życia i czasami temu zdrowiu wyraźnie szkodzą. Mogą też zagrażać życiu. Mają służyć realizacji indywidualnych planów życiowych pacjentów, pacjentek, w tym przypadku raczej klientów, poprawiać jakość życia. Lekarzy, pielęgniarki, farmaceutów obarczono obowiązkiem zajmowania się tymi zagadnieniami, chociaż bywa to sprzeczne z deontologią zawodu, systemem wartości wielu, wielu z nich. Jest też przyczyną uszczuplania zasobów materialnych przeznaczonych na ochronę zdrowia obywateli. Przykłady takich właśnie czynności, zadań, którymi obarczono medycynę, lekarzy, jest ubezpładnianie w Polsce zabronione, aborcja, antykoncepcja, a także doping.
I z pewnością angażowanie autorytetu i czasu lekarza w dystrybucji środków antykoncepcyjnych, promowaniu nierozumnej ochrony przed życiem, wojny rodziców z potomstwem uszczupla czas medyków, lekarzy, pielęgniarek i położnych przeznaczony na profilaktykę i leczenie chorób, opiekę nad zdrowiem całej populacji, zwłaszcza zdrowiem prokreacyjnym. Tutaj pojęcie zdrowia reprodukcyjnego należałoby raczej ująć w cudzysłowie. Pojęcie zdrowia reprodukcyjne powstało podczas konferencji populacyjnej w Kairze w roku 1994, o ile pamiętam. Na to pojęcie, w tym pojęciu mieści się antykoncepcja, aborcja i sterylizacja. Teoretycznie po to, żeby poprawić stan zdrowia społeczeństwa, żeby zmniejszyć umieralność matek. Uboczny cel to zmniejszenie populacji. Ale trzeba pamiętać, że każda z tych praktyk rani kobietę, zabija kobietę, czasami zabija dzieci. W pojęciu antykoncepcji w praktyce mieści się ujęcie płodności jako zjawiska niepożądanego, a ciąża została umieszczona wśród chorób przenoszonych drogą płciową. Jest to cytat z publikacji Chrisa Smitha, członka Kongresu Stanów Zjednoczonych. Czy rzeczywiście to nieszkodzenie antykoncepcji, to aby środki te, jeżeli są już stosowane, nie szkodziły zdrowiu, czy to leży w intencji producentów środków antykoncepcyjnych? Co prawda na każdej ulotce, która dołączona jest do opakowania środka antykoncepcyjnego, mamy przedstawiony cały spis powikłań, chorób, które grożą osobie, która używa tych środków, ale praktycznie w działalności edukacyjnej, w wykładach lekarskich, które są na ten temat na szkołach wyższych, o szkodliwości antykoncepcji mówi się mało i tego tematu prawie się nie porusza. Co więcej, środki te są testowane często na kobietach z krajów rozwijających się, które często są niedożywione, mają niedokrwistość i to było i jest powodem poważnych chorób u nich. Był to znany jest przykład Depo-Provera. Jest to środek antykoncepcyjny stosowany w zastrzykach, w iniekcji podawanej kilka razy w ciągu roku. Testowanie tych środków na kobietach z krajów rozwijających się było powodem bardzo poważnych powikłań zdrowotnych, przewlekłych krwawień, anemii, osteoporozy.
W medycynie utworzył się w tej chwili taki bardzo specyficzna atmosfera dotycząca środków antykoncepcyjnych. Producenci tych środków mają bardzo dużo pieniędzy. Bez ich pomocy trudno organizatorom konferencji naukowych medycznych wyobrazić sobie zorganizowanie takiej konferencji. Ale przykład tej konferencji, na której jesteśmy, świadczy o tym, że to jest możliwe. Producenci środków antykoncepcyjnych uzależniają od siebie redaktorów pism medycznych. Każde pismo medyczne, zwłaszcza ginekologiczne, położnicze, zawiera kilka lub kilkanaście reklam tych środków. Uzależniają też w jakiś sposób lekarze od siebie poprzez fundowanie wyjazdów na międzynarodowe konferencje naukowe w różnych częściach świata. Oczywiście nie wszyscy pracownicy medyczni są wrażliwi na tego rodzaju aktywność, ale wiele z nich z pewnością tak. Druga sytuacja następna, która charakteryzuje obecną medycynę, a zwłaszcza ginekologię, jest taka, że środki antykoncepcyjne są bardzo często stosowane w leczeniu różnych schorzeń ginekologicznych. Z całą pewnością zbyt często, co z jednej strony jest powodem tego, że się nie leczy właściwą chorobę, ale stosuje się środek, który poprawia cykl w mniemaniu pacjentki, usuwa dolegliwości, usuwa bóle, jest powodem poprawienia cery. Natomiast w dalszym ciągu choroba, która leży u podstaw zaburzeń zdrowia, dolegliwości, pozostaje nietknięta i po odstawieniu środków antykoncepcyjnych choroba wraca. Jest to sprawa, która jest także powodem zadumy i refleksji wśród niektórych lekarzy ginekologów, ponieważ może to prowadzić do nieprawidłowości dotyczących diagnostyki i leczenia schorzeń ginekologicznych. Inna sprawa, która się z tym łączy, jest to problem klauzuli sumienia farmaceutów. Farmaceuci, ci, którym nie obca jest, którzy są wrażliwi na sferę ochrony życia, którzy wiedzą, że środki antykoncepcyjne w większości z nich wpływają w ten sposób, działają w ten sposób, że uniemożliwiają zagnieżdżenie zarodka w błonie śluzowej macicy. Chcieliby także, podobnie jak lekarze, mieć możliwość odmowy wydawania, sprzedawania tych środków zgodnie z ich sumieniem. Ale ponieważ środki te stosowane są często w chorobach ginekologicznych, to ten fakt z pewnością utrudnia Przestrzeganie, możliwości przestrzegania przez nich w pracy zawodowej klauzuli sumienia. Również oficjalnie ogłaszane i szeroko nagłaśniane programy tak zwane promujące zdrowie dla młodzieży typu Dzień Wagarowicza, antykoncepcja, czyli seks na szóstkę, czy też na stronach internetowych Wpadka, czy infolinie firm farmaceutycznych. Te wszystkie działania w sposób podstępny, powiedziałbym, ale skuteczny wśród młodego pokolenia wprowadzają pewien specyficzny stosunek do płodności i do prokreacji. Zaleca się rezygnację z badań laboratoryjnych przy kwalifikowaniu kobiet do stosowania środków antykoncepcyjnych. Są to zalecenia, które są wprowadzane w życie i propagowane przez International Parenthood Federation czy Fundację Marie Stopes, którym zależy na tym, aby środki antykoncepcyjne były stosowane często i bez niepotrzebnej, jak oni twierdzą, straty czasu, która miała być poświęcona na przeprowadzenie badań. Problem szkodliwości antykoncepcji jest ważny z punktu widzenia zdrowia publicznego, ponieważ z trzech co najmniej powodów, ponieważ stosuje się ją często, niestety, ponieważ stosuje się u zdrowych kobiet i ponieważ stosuje się bez wskazań medycznych. Jeżeli stosujemy jakiś lek, wówczas zastanawiamy się nad relacją ryzyko-korzyść. Jakie ryzyko jest związane ze stosowaniem danego leku, a jaką korzyść osiąga pacjent i wtedy lekarz indywidualnie ocenia, czy większe jest ryzyko, czy większa jest korzyść i stosownie do tego podejmuje decyzję. Tymczasem w przypadku antykoncepcji mamy do czynienia z brakiem wskazań czysto medycznych, a jednocześnie z określonym ryzykiem, o którym za chwilę będę mówił. Powstaje też pewien zamęt dotyczący słownictwa. Otóż nie tak rzadko wśród, może w podręcznikach ginekologicznych rzadziej, ale na wykładach dla studentów medycyny częściej, mówi się o naturalnej antykoncepcji. W ten sposób określa się metody naturalnego planowania rodziny. W tym gronie nie muszę chyba przekonywać, że pojęcie naturalnej antykoncepcji jest czymś z gruntu fałszywym. Jeżeli mówimy o ocenie metod planowania rodziny, mówimy o akceptacji, mechanizmie działania, bezpieczeństwie, odwracalności, skuteczności i innych okolicznościach.
W przypadku oceny moralnej metod planowania rodziny, antykoncepcji, musimy brać pod uwagę wszystkie te czynniki, a zwłaszcza punkt drugi, mechanizm działania, a także punkt trzeci, bezpieczeństwo. W ostatnim czasie mówiło się dużo o tym, o szkodliwości środka antykoncepcyjnego, który się nazywa Diane, który w Polsce był często stosowany przez dermatologów, także i lekarzy, który był bardzo lubiany przez niektóre grupy pacjentek ze względu na rzeczywiście działanie poprawiające stan skóry, ale w ostatnim okresie ukazały się publikacje, które mówiły o tym, że doszło do zgonu z powodu zatorów tętnicy płucnej u 4 czy 5 kobiet we Francji i o ciężkich powikłaniach u następnych 125 kobiet. W związku z tym stanęło jeszcze bardziej w ostry sposób zagadnienie przeciwwskazań do hormonalnej antykoncepcji doustnej czy w postaci zastrzyków. I te przeciwwskazania bezwzględne są tutaj przedstawione przez pana profesora Paszkowskiego, zebrane. Należałoby tutaj zwrócić uwagę szczególnie na te stany jak wysokie ryzyko choroby serca i naczyń, a zwłaszcza przebyta choroba zakrzepowo-zatorowa. Środki antykoncepcyjne hormonalne zwiększają krzepliwość krwi. W związku z tym wszystkie stany, w których może dochodzić do zakrzepów i zatorów, są takimi okolicznościami, które mogą doprowadzić do bardzo, bardzo poważnych powikłań ze śmiercią włącznie. I choroba niedokrwienna serca, czyli choroba wieńcowa, nadciśnienie, cukrzyca, żylaki kończyn dolnych, aktywna choroba wątroby, przebycie żółtaczki ciążowej, czy migrena ogniskowa z aurą. To są wszystko przeciwwskazania bezwzględne. Są też w medycznych podręcznikach umieszczone przeciwwskazania względne, a więc sytuacja, kiedy podanie antykoncepcji powoduje zwiększone ryzyko choroby i zwiększone ryzyko powikłań. I zastanawiam się, dlaczego tak często się uważa, że antykoncepcja hormonalna, chociaż przecież przewraca do góry cały system hormonalny, zatrzymuje na pewien czas działanie osi przysadkowo-nadnerczowej i powoduje, że układ rozrodczy kobiety faktycznie się zatrzymuje. Są co prawda objawy miesiączkowe, ale to są absolutnie sztucznie wywołane. I teraz jak można przypuszczać, że tak poważne zakłócenie funkcjonowania organizmu kobiety może być bez następstw tych natychmiastowych w krótkim okresie czasu? To oczywiście na to się zgadzają i zwolennicy antykoncepcji, natomiast nie bardzo akceptują fakt, że antykoncepcja ma również swoje następstwa odległe, a więc te, które które mogą powodować w przyszłości różne nieprzewidziane i bardzo, bardzo przykre, bardzo niekorzystne dla organizmu kobiety i dla funkcjonowania jej w przyszłości następstwa. Również objawy uboczne, a więc te, które występują natychmiast przy stosowaniu antykoncepcji hormonalnej, wymagają wspomnienia. Bardzo ważne są tutaj, tak mi się wydaje, zmiany nastroju, skłonność do depresji, a także spadek libido, który u niektórych kobiet jest bardzo wyraźny. A więc ta dwuskładnikowa antykoncepcja hormonalna, więc ta, która jest stosowana najczęściej, powoduje wzrost ryzyka żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, tętniczej choroby zakrzepowo-zatorowej, a także wzrost ryzyka nowotworów piersi, nowotworów jajników, macicy, zwłaszcza w połączeniu z paleniem papierosów, a zwłaszcza w połączeniu z zaawansowanym wiekiem. I tak ryzyko żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej, proszę porównać, u zdrowej kobiety wynosi 5 do 10 na 100 tysięcy kobiet lat. Natomiast u stosujących antykoncepcję wynosi 20 na 100 tysięcy. A stosujących antykoncepcję tak zwaną nowoczesną trzeciej czy czwartej generacji jest jeszcze większe. A dodatkowe czynniki ryzyka, otyłość, palenie tytoniu, trombofilia, a więc skłonność do zakrzepów, jeszcze bardziej to ryzyko zwiększają. Ta częstość tej choroby, częstość choroby zakrzepowo-zatorowej jest także zwiększona przy stosowaniu tabletek The Morning After. No, ciąża również w sposób naturalny tę możliwość tych chorób zwiększa. I to są inne dane dotyczące Francji. A więc we Francji jest populacja 4,7 milionów kobiet, które stosują antykoncepcję hormonalną. Natomiast rocznie z tego powodu jest od 3 do 19 zgonów, od 28 do 94 przypadków zatoru tętnicy płucnej i prawie 1000 przypadków zakrzepicy żylnej. Podobnie według innych danych zwiększona jest częstość choroby zakrzepowo-zatorowej w zależności od generacji środków antykoncepcyjnych. Kiedyś się wydawało, że środki drugiej generacji i trzeciej generacji będą pociągały za sobą mniejsze ryzyko chorób. Tymczasem okazuje się, że właśnie to ryzyko jest większe. Ryzyko zgonu jest także znaczące. Proszę zwrócić uwagę, że w przypadku antykoncepcji doustnej u niepalących wynosi ono 1 na 63 tysiące stosujących, natomiast w przypadkach antykoncepcji doustnej u palących jest co najmniej 5 czy 6 razy większe. Zwłaszcza nowe środki antykoncepcyjne zawierające drospirenon powodują zwiększenie o Ryzyka. One mają działanie antyandrogenne, a więc z punktu widzenia kobiety korzystne, ponieważ zmniejszają wydzielanie tłuszczu przez skórę, zmniejszają objawy trądziku czy wypadania włosów, mają korzystny wpływ, znaczy w mniejszym stopniu niekorzystny wpływ na wagę ciała. I w związku z tym są przez niektóre osoby, zwłaszcza młodych wiekiem, akceptowane w większym stopniu, ale dwukrotnie zwiększają ryzyko choroby zakrzepowo-zatorowej, zwłaszcza u młodych kobiet. O ryzyku raka już mówiłem. Tutaj są dane na ten temat dokładne, przedstawione w czasopiśmie Lancet, które mówią o zwiększonym ryzyku raka szyjki macicy, a także to samo dotyczy raka piersi, o którym już mówiłem. Środki zawierające progesteron, które według producentów mają być takie świetne i nieszkodliwe, mogą być stosowane podczas karmienia piersią. Takimi nie są. Od 2,6 do 3,7% dawki matczynej przechodzi do mleka i oddziaływuje na zdrowie niemowlęcia. Tu są jeszcze inne dane dotyczące raka szyjki macicy, który zwiększa się, którego częstość rośnie 4 razy, raka wątroby, natomiast częstość raka endometrium i jajnika według niektórych autorów zmniejsza się. Tak czy inaczej te dane wskazują na to, że konieczna jest dokładna kontrola stanu zdrowia kobiety, którą lekarz kwalifikuje do stosowania antykoncepcji. Wiadomo, że estrogenny składnik doustnych środków antykoncepcyjnych jest to środek, który jest zakwalifikowany do środków teratogennych, do środków i do środków karcinogennych, a więc z jednej strony są to środki rakotwórcze, a z drugiej strony wywołujące wady rozwojowe u dzieci. Jaki wpływ ma antykoncepcja hormonalna na płodność? Tych prac na ten temat nie jest dużo. W ostatnim czasie ukazała się praca profesora Stanforda Uniwersytetu Utah w Stanach Zjednoczonych. Dochodzi do opóźnienia czasu zajścia w następną ciążę, zwłaszcza wówczas, jeżeli antykoncepcja była stosowana przed 30 rokiem życia, do zmniejszonej produkcji śluzu szyjkowego, do atrofii błony śluzowej macicy i do zaburzeń miesiączkowania. Czy ten niekorzystny wpływ na płodność, odległy wpływ środków antykoncepcyjnych, czy on działa przez dłuższy okres czasu? Według danych, które są w literaturze medycznej, wydaje się nie przez długi okres czasu, że przez około rok, czasami trochę dłużej, ale że ten wpływ zmniejszający płodność jest wyraźny. Okazało się na przykład, że cykle owulacyjne są zaledwie u 50% kobiet w pierwszym roku po odstawieniu antykoncepcji doustnej.
W niektórych powstaje pytanie, które często jest podnoszone przez zwolenników aborcji, że im więcej aborcji, tym mniej antykoncepcji, więc należy popierać aborcję. Tymczasem okazuje się, że w niektórych krajach zwiększonej częstości stosowania antykoncepcji towarzyszy właśnie zwiększona częstość aborcji. Jak to się tłumaczy? Tłumaczy się to w tym, że antykoncepcja nie jest środkiem stuprocentowo skutecznym, że przy różnych błędach w stosowaniu dochodzi jednak do poczęcia i wtedy już w tych przypadkach kobieta jest skłonna w większym stopniu dokonać aborcji, niż to ma miejsce wówczas, kiedy takiej antykoncepcji nie stosuje. Pojawiają się także doniesienia, które wskazują na to, że w naszym środowisku, w wodzie zwłaszcza, pojawiają się substancje, inaczej mówiąc środki hormonalne, które są wydzielane z moczem kobiet stosujących środki antykoncepcyjne i to powoduje zwiększenie częstości w całej populacji raka piersi, raka prostaty u mężczyzn, raka tarczycy, także zaburzeń uwagi, nadmiernej aktywności u dzieci. Ten problem łączy się także z problemem wyrzucania przez kobiety do śmieci niezużytych opakowań środków antykoncepcyjnych, czy też środków stosowanych w hormonalnej terapii po menopauzie. Jeszcze kilka zdań o tabletkach po stosunku. Ostatnio na ten temat były dyskusje w prasie, biorące pod uwagę różne aspekty stosowania tych środków. Okazuje się, że środki te, tak zwana antykoncepcja awaryjna, nazywane tak przez niektórych, powodują zwiększenie częstości chorób przenoszonych drogą płciową, ponieważ sprzyjają zachowaniom seksualnym, które to powodują zwiększenie częstości zaburzeń cyklu miesiączkowego, a także zwiększają częstość aborcji, a nie zmniejszają. Na skutek pojawienia się u kobiet stosujących te środki mało odpowiedzialnego podejścia do aktywności seksualnej. Pojawił się teraz nowy środek stosowany jako piguła Morning After, Ulipristal, który ma działać aż do 5 dni po stosunku. Dotychczasowe środki działały przez 2 dni. Ważne jest, jak te środki działają. To jest bardzo, bardzo istotna rzecz, ale można powiedzieć z całą pewnością, że jeden z mechanizmów ich działania jest zaburzenie implantacji. To samo dotyczy wszystkich środków antykoncepcyjnych, nie tylko środków po stosunku. Tu jest fragment podręcznika ginekologii międzynarodowego wydanego 10 lat temu czy 13, w którym jest napisane, że mechanizm antykoncepcji dotyczących nawet małych dawek progestagenów Polega na nie tylko wpływie na zahamowaniu, nie tylko wpływie polegającym na hamowaniu owulacji czy zagęszczaniu śluzu szyjkowego, ale także wpływie na endometrium, co się łączy z tym, że jeżeli zawiedzie mechanizm zahamowania owulacji i przeciwdziała zapłodnieniu, środek, zarówno środek po stosunku, jak i zwykła tabletka antykoncepcyjna zapobiega implantacji zarodka, powoduje, że błona śluzowa macicy staje się niereceptywna, jest cienka i nieprzyjazna zarodkowi, w związku z tym dochodzi do zgonu zarodka, do jego śmierci, w związku z tym możemy mówić o działaniu wczesnoporonnym. Te informacje są podawane także w podręcznikach embriologii, między innymi tutaj cytowane. Także ten mechanizm jest uznany przez naukę. Antykoncepcja także ma swoje relacje ze zdrowiem publicznym. Bezmyślna, agresywna promocja, zwłaszcza wśród młodych osób, powoduje wzrost częstości chorób przenoszonych drogą płciową, do zwiększonego odsetka nieodpowiedzialnych zachowań seksualnych. Natomiast traktowanie ciąży jako wpadki, rodzaju choroby, powoduje do przedmiotowego traktowania płodności, o czym była bardzo tutaj szeroko mowa w pierwszym wykładzie, którego autorem był ksiądz arcybiskup Hoser. Brak odpowiedzialnego na odpowiednim poziomie poradnictwa w zakresie planowania rodziny, brak programów polityki zdrowotnej ukierunkowanych na pierwotną profilaktykę w zakresie zdrowia prokreacyjnego. Ale na zakończenie trzeba podkreślić jeszcze raz, że mechanizmy działania antykoncepcji hormonalnej oraz jej niekorzystny wpływ na zdrowie pociągają za sobą konieczność poinformowania, ale także konieczność stosowania klauzuli sumienia, zwłaszcza u lekarzy, ale też u farmaceutów. Nie można sobie wyobrazić wyłączenia funkcjonowania organizmów i układów całego ciała człowieka, kobiety bez następstw zdrowotnych. Czy można sobie wyobrazić sytuację, kiedy człowiek, załóżmy, przestaje oddychać, załóżmy, że zapewnimy jakoś dostarczanie tlenu, przecież w przeciągu krótkiego okresu czasu dojdzie u niego do zaniku płuc. Mamy z tym do czynienia w przypadkach wady wrodzonej przepukliny przeponowej. Jeżeli nieużywane są płuca, wówczas dochodzi do zaniku tkanki płucnej. Natomiast ktoś uważa, że jeżeli nieużywany jest jajnik, jeżeli nie jest używana oś przysadkowo-nadnerczowa u kobiety, wówczas nie dochodzi do zaburzeń odległych. Z pewnością tak nie jest. Antykoncepcja, podsumowując, jest to nierozumna ochrona przed życiem wynikająca z niewiedzy na temat funkcjonowania ludzkiego ciała, prowadząca do swoistej wojny rodziców z potomstwem. Kobieta w tej sytuacji nie może żyć jako osoba płodna, źle się z tym czuje. I to jest swoiste pomieszanie, o czym też już była dzisiaj mowa, antropologii z zoologią, a medycyny z weterynarią. Dziękuję bardzo za uwagę.